Pół żartem, pół serio. To będzie najtrudniejsza do wytłumaczenia zmiana reguł ortografii, które wejdą w życie 1 stycznia 2026 roku. W wyrażeniach pół zabawa, pół nauka, pół żartem, pół serio, pół spał, pół czuwał będziemy zapisywać człon pół łącznie, a nie jak dotąd oddzielnie. Z kolei w połączeniu typu pół Polka albo pół Francuska, czyli wtedy, kiedy pół odnosi się do jednej osoby, choć akurat całej, a nie jej połowy, będziemy stosować zapis z łącznikiem. W tym zakresie mamy więc dwie zmiany, ale nie zmienia się za to fakt, że sam wyraz pół żartem będziemy zapisywać łącznie, czyli nie będzie już tego problemu, że pół żartem ma dwie formy zapisu. Inną, gdy piszemy tylko pół żartem, a inną, gdy stosujemy zapis pół żartem, pół serio. I tak tytuł filmu z 1959 roku też powinien zmienić swoją pisownię. A szczegóły zmian ortograficznych znajdziecie w opisie.